Siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek, a oto kolejny odcinek Ojca Chrzestnego. I w dzisiejszym odcinku ludziska, dawno w sumie nie byliśmy w naszej pierwszej chałupie, mniejsza o to. W dzisiejszym odcinku ludziska misje główne i może jakaś misja zabójcza też się tutaj wkradnie. Misja zabójcza? Cały czas coś źle wymawiam, to powinno być zlecenie zabójstwa, bo misja za... zlecenia zabójstwa, nieważne. Polonistyka to jest ciężka sprawa. A my nie lubimy takich. Chociaż w sumie. Skoro nie lubisz Sylwerku ciężkich spraw, to czemu jesteś gruby? I czemu grasz na najwyższych poziomach trudności? Hipokryterek Polska.
You don't turn down an offer to become a soldado, a soldier, kid. That's what it's all about. You become a made man and part of our family forever. The Don himself may even perform the ceremony. Hey, hey, don't worry, son. It won't hurt a bit.
Czyli po przejęciu dla was trzech pełnych dzielnic i wielu innych rzeczach, nareszcie będę miał awans na drugi stopień. <laughs> A, o, w ogóle, czy mi się wydaje? Uuu. Czyli już w pełni wrócił do zdrowia, tak?
There is nothing more important to a man than his family. These men, these men of honor, they too are my family. La Familia Corleone. I now invite you to be reborn as one of us.
Mhm.
Yes, Godfather.
You are now one of our qualified men. Gli uomini qualificati. Please, introduce yourself to your brothers.
Hey, hotshot. Congratulations. Nice. Real good. That's, that's good.
Good for you, kid.
Jake Don.
Glad you're on our side.
Dawno nie było Ojca Chrzestnego. Milutko jest go znowu spotkać. E, gratulacje z okazji awansu na żołnierza. siedemnaście i pół tysiąca szacuneczku, no pieniędzy też malutko, ale to zwiększenie dochodów nam definitywnie pomoże. Ranga druga nareszcie jest nasza. Jestem ciekaw, ile będziemy mieli na, rangi, na randze trzeciej bonusów, więc ja zobaczymy na szybko. Druga niezbyt wiele dała, ale może trzecia będzie właśnie lepsza. Gdzie to się sprawdzało, czy pamięta z was? Chyba w karierze, nie? Tak, dokładnie w karierze w awanse. O, kolejna ranga to już kapo jest, huch. Ale dalej widzę, że haracz niezły płacimy na tylko kapo pięćdziesiąt pięć procent. Hmm. A tych rang chyba nie ma jakoś bardzo, bardzo wiele, więc dziwne to troszeczkę jest. Ale przynajmniej mnożnik szacunku nam wzrósł, no i wzrósł, no i poziom dostaliśmy. Milutko. Teraz sobie szybkość porozwijał w ramach zwiększenia szybkości ataku, że może tych bokserów kiedyś pokonać. A póki co, o, jak miło cię widzieć, Ojciec Chrzestny po raz kolejny. Jego głos to jednak jest, to jest to po prostu, no. Miło się tego słucha tak po raz kolejny, po tylu, tylu odcinkach. Wiesz, to by już chyba z piętnaście czy dwadzieścia go nie było.
There are men in this world who go about demanding to be killed. You must have noticed them. They quarrel in gambling games. They jump out of their automobiles in a rage. They humiliate and bully people whose capabilities they do not know. These are people who wander through the world shouting, "Kill me." There's always somebody ready to oblige them.
Is it almost time to eat?
No dobra. To fajne słowa mądrości, ale... No a tyle, tak? No już telefon dzwoni, <laughs> już nas namierzyli.
Hey, baby, it's Frankie. Stop by the house. I got a surprise for you.
Do domu? Do którego domu? <laughs> Ja mamy tyle mieszkań wykupionych, że do domu tutaj mi zbyt wiele nie mówi. Na szczęście niezawodna mapa nam zawsze pomoże. Jest to misja główna, co ciekawe. Hmm. Czyli rozumiem, że może wcale nie być za kolorowo. Ta niespodzianka może być bardziej szarobura, niż by wyglądało po nastroju dziewczyny naszego głównego bohatera. Bo do żony to jeszcze daleko jej, bardzo daleko. Shikashi aktualnie robimy cięcie, ponieważ ta trasa na pewno zajmie mnóstwo czasu, a już przemierzaliśmy ją dziesiątki razy. No i dobra ludziska, jesteśmy już na miejscu, więc sobie ładnie zaparkujmy, prosto wjeżdżając w ścianę i wejdźmy do środka. Cóż, nie wiem, czy to w ogóle można nazwać mieszkaniem. Wiesz, my w czemu zawsze mieszkamy w hotelach, zauważyliście?
Don't worry. I'll keep the money coming.
Praktycznie wszystkie nasze kryjówki, nawet domy, które stajemy, wszystkie sobą w hotelu. Znaczy w bloku to jeszcze rozumiem, bo to jest wiadomo, mi-, mi-, miasto bardzo duże, rozległa metropolia. Więc to mieszkanie pojedyncze to wow, praktycznie nieosiągalna sprawa. Ale czemu my zawsze w hotelach praktycznie mieszkamy? Co jest nie tak z nami? Teraz to sprawa osobista. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok. Obiecujący gangster, niezłe zarobki. Czy życie mogłoby być lepsze? Rodzina jest pod wrażeniem, krążą plotki, że Sonny ma pewne plany związane z swoją osobą. Frankie Malone, silna, piękna i twoja. Naprawdę warto sobie obejrzeć film i zagrać w tą grę. To to wszystko nabiera dużo, dużo lepszego znaczenia. Ma dużo lepszy wydźwięk.
Hey, Hotshot. Glad you could make it. Hmm.
Nigdy nie może być za kolorowo, prawda?
Christ, they're after me. Get out of here.
Stary, jak jej się coś stanie, to będzie mi naprawdę przerąb-, nieprzerąbane.
Don't
Wrzask to nie brzmi zbyt dobrze.
We got her.
I znowu jakiś gato. Gato, nie przeszkadzaj, szmato.
We got your broad.
Co ty, co ty wiesz o zabijaniu, człowieku? Mhm, to słuchaj, kapła, aby ustalić, dokąd zabrali Franki. Czemu nam Franki ukradli? Wy świnie, ja wam tylko zamordowałem mnóstwo przyjaciół, podbiłem większość interesów. Jakim prawem wy mi tutaj, kurcze pieczone, podkradacie kobietę? Ojcz. Tego miałem nie zabijać.
A tak się dziwiłem, czemu on w ogóle tak siedzi głupio. <laughs> Odruchowo go zabiłem, niestety Terminatorek Polska się we mnie otworzył. O, teraz w ogóle inny gość wpadł, tym razem był Santana.
Fiesco, we got your broad.
Santana to jakiś brat szatana czy coś? Nie mam pojęcia. O, kurczaki pieczone. Nie, nie kradnie się dziewczyny mafioza. To jest bardzo, bardzo, bardzo głupi nawyk. Tym razem, wać panie, słuchaj, no nie zabiję cię przypadkowo.
You know where Frankie is. Tell me.
All right, she's at the old church. Say a prayer for me as you watch her die.
Uuu, <laughs> stary, myślisz, że za takie słówka to ja cię puszczę wolno? A wypadź, śmieciu. A ty co tak się płaszczysz w moim kierunku? Co ty się płaszczysz, kuźwa? Nic nie pomogłeś, to teraz wypierdzielaj.
Monk, I'm coming over. Something's happened. It's Frankie.
Son of a bitch. What happened?
I don't know. They just busted in and took her.
Pick me up. I'm at fortieth and Lexington. And hurry!
Jacyś ludzie, tak? Wcale nie mówię, że to Tattaglia jest kuźwa pieczone, no. Możesz powiedzieć, że Tattaglia, no Tattaglia, no czy to może nie ma faktycznie wielkiego znaczenia teraz, ale mógłbyś powiedzieć, że nie, to się tylko kurczę gangster z Tattaglii. To może się domyślił, że dlaczego? Może dlatego, że zabiliśmy Sollozzo, który miał z nim jakiś związek koniec końców. Już nie wiem, kim on dla nich był koniec końców, bo jak mówiłem w ostatniej misji, już się pogubiłem w tym wszystkim, ale definitywnie, no... I tak Tattaglia ma sporo powodów, żeby nas nienawidzić, a teraz już to już w ogóle. Ma tych powodów miliardy po prostu. Gdzie jesteś, Monk? Jaki śpieszny, jak pośpieszny.
What the fuck were you doing? They came after me. She ran out, tried to get away. There were too many of them. I lost her. We'll get her back, Monk. Come on.
Jak mówiłem, stary, Tattaglia nie będzie twoim największym problemem, jeżeli coś jej się stanie. Nawet sumienie jej będzie największym problemem. To mnich nim będzie.
She's not part of this, for God's sake. She'll make it.
Udaję się do kościoła Saint Michaela w Brooklynie. Znamy ten kościół. Kościół Świętego Michała. Byliśmy tam już kiedyś, nawet była kłótnia a propos jego nazwy w którymś odcinku, gdyż pamiętam. I strzałeczki nas bardzo serdecznie prowadzą. Milutko. Troszeczkę może przez to jest niezbyt klimatycznie, no ale cóż. Klimatu na pewno doda ten pościg, który jest za nami, więc większego problemu nie da. Troszeczkę klimatu i przy okazji zagrożenia, ponieważ o tyle, o ile nie boję się celności naszych wrogów, to jednak wkurzony Monk w samochodzie plus mała wytrzymałość tego samochodu, znaczy mała to może niekoniecznie prawda, ale no niezbyt duża jak na to, co się tutaj dzieje, powoduje małe zaniepokojenie dla mnie, ponieważ no Jak zacznie on płonąć, to misja jest nieudana, już nie uratujemy tego. Apteczka nie pomoże, samochód zmiana samochodu też nie, ponieważ nie możemy zmienić samochodu. Kapkę jest to wkurzające, co, Monk nie może wyjść do, do innego się przesiąść? To mnie zawsze wkurzało w tych grach pokroju G T A San Andreas na przykład właśnie i tej tutaj Ojca Chrzestnego. Niestety no, brak tej możliwości zmiany samochodów w misjach jest dość wkurzający. Wiadomo, że to więcej skryptów musiało wtedy być. Ja i nie było też super inteligentne, więc dlatego się w samochodzie cały czas musi siedzieć, ale no cóż. Jednak byłoby fajnie, gdyby to jakoś działało. Zdecydowanie pewnie wielu recenzentów powiedziałoby, że to jest coś wspaniałego w tamtych czasach, że i ło, jakie pięknie, jak pięknie zaprojektowane, magia po prostu. Ja w ogóle nie wjechałem przypadkowo do złej dzielnicy. Ajajaj, przyjechałem na złą dzielnicę, jak widzę. Troszeczkę się w złe miejsce wkręciłem, niedobrze. W takim razie postaramy się przebić i wykręcimy, nie? Panowie z Corleone przy okazji nam pomogą troszeczkę zgubić pościg. No już tam strzelałem, że coś wybucha. Mogę przyjechać? O, to, to, to niesamowita siła pchająca samochodów w tej grze mnie powala. Jeszcze brak kolizji przy tym pchaniu jest niesamowity. Pojazdy w tej grze po prostu są magiczne. Jakby już fizyka jazdy nie była magiczna, to jeszcze ich wytrzymałość, w ogóle modele, wszystko w tej grze związane z jazdą jest magiczne. Wybacz, przyjacielu. Niestety zginęłeś z własnej głupoty, jakby nie wziął. I co, oni nas ścigają mimo tego, że tam było tyle tych tych? Tyle tych samochodów? Tyle tych barier samochodów? Ja pierdzielę. Ajajaj, ta gra <laughs> mnie powala. Te ich respienie się w tej grze jest totalnie po prostu zrąbane na maksa. Ale jedźmy, bo mówię, najgorszym naszym problemem będzie Monk wkurzony, jak coś się stanie. Już nie wspomnę o sumieniu naszego biednego Silverka wirtualnego. Ale jak Monk się wkurzy, to już nawet sumienie nie będzie miało wiele do gadania. Będziemy rozsmarowani na ścianie, albo przynajmniej ostro pobici i znienawidzeni do końca wszechczasów. Więc jako że Monk jest spokotypem, to jednak no... Więc konie mechaniczne bym tak prosił o szybszy galop. Jednakowoż niestety to nie jest nasza ukochana furka, więc na jakiś super szybki galop nie możemy niestety liczyć. Z wielkim smutkiem mówiąc. Czemu zawsze muszę dostawać tą głupią furę, której tak nie lubię? Ja znowu ten sam most tą samą furą przejeżdżam. Chociaż wtedy akurat był ambulans, ale ten ambulans nie, to była przerobiona ta fura. Przypadek? Nie sądzę. W sumie nam dwie dzielnice zostały do zajęcia już tylko w tej grze, jak tak pomyślę, więc w sumie misje główne, dwie posiadłości, dwie dzielnice i kończymy grę. Oczywiście tych misji głównych zostało pewnie jeszcze całkiem sporo, więc to nie jest takie hop siup, jeszcze misje poboczne, czy zlecenia zabójstwa i tak dalej. Ale i tak sądzę, że jesteśmy bliżej końca, aniżeli dalej.
Pamiętam teraz skręcić, tylko pytanie, gdzie my konkretnie? Idziemy do kogoś kościoła, tak? Mi się wydawało, że ten kościół to był w Little Italy, nie na Brooklynie San Michaela. No cóż, mogłem zapomnieć przez tyle odcinków, gdzie on był. Bądź to bądź jego nazwę kłóciliśmy się gdzieś po, przed dziesiątym odcinkiem, a to już jest chyba dwudziesty siódmy, piąty, szósty, coś takiego, więc no... Trochę czasu minęło. Ponad dwa tygodnie, a to sporo czasu. Mniejsza o to, kto wpadł, to jesteśmy już praktycznie na miejscu. Te ich mapie są w ogóle fajne, takie pozakańczane w taki dobry, pikselowy sposób. No, y nie. Gro, proszę. Dobra, dziękuję. Zapomniałem, że tutaj nie muszę wsiadać z samochodu, wystarczy, że podjadę. Skrypty zrobią wszystko za mnie. Bałem się, że jak wysiądę, to mi gra się wybuguje, więc trzeba całe wszystko jeszcze raz przejeżdżać.
Come on, we're going through the crypt downstairs. Follow me. We'll go this way. Try to get the jump on us.
Dobra. Nie wiem, czy nie, czy nie są przygotowani na atak od tyłu, wiesz. No stary, jakoś tak mi się wydaje, że mogą być na to przygotowani. A cóż, zaraz się o tym przekonamy.
You go first. I'll cover you.
Dobra, włączyła się klimatyczna muzyka. To pistolet zabójcy w łapę i lecimy, nie? Pytanie, czy już tutaj wyskoczysz za kolejnym zakrętem? Jeszcze nie tu. Co on celuje? Kim mamy okazję? Aż ty w mordę, jak? Nie widział nas cały czas i nagle stwierdził, że o jesteś. To chyba, że to ten z boku mu powiedział. Nieważne. Przez was cały plan cichego zabójstwa spalił na panewce. O, i Silverek nauczył się strzelać przez ściany, fajnie. O, tu w ogóle widzę, no, w krypcie się niezłe melanże odprawiało Tatalia, tak?
Where's your pretty boy now?
Kurczaki pieczone, kto tam gadam? I to ma taki parszywy głos, idę go zaraz ustrzelić, jego głos już mnie wkurzył.
Girl, you better say some prayers to God.
Twój głos mnie wkurza, gościu. Idę po ciebie. Zaraz nie będziesz miał czym gadać, bo napełnię twoją mordę ołowiem. Gdzie jesteś, frajerzyno?
Frankie? Ah, there you are. Frankie! Oh, God.
Where were you?
I got you now, honey.
Why didn't you come? Don't let go.
Frankie!
Hmm. Kuźwa, naprawdę nie fajnie. To była tak zła sprawa, że aż napisy w grze nie wytrzymały.
Please, just, just leave us alone. I need to say goodbye. You can help. You're making Bruno Tattaglia pay for this. Go!
Czyli Bruno to jest Don. Hmm, gdybyście przybyli troszeczkę wcześniej.
I'm terribly sorry for your loss. Sonny asked that you come meet him when you're ready. No hurry.
What are you gonna do? Stop me?
No cóż, nie ma co się załamywać, ludziska. No, niestety, no, podziało się jak się podziało. Najbardziej w tym szkoda biednego Monka. No ale cóż. Nie bez powodu było powiedziane jeszcze tam w tej scenie przy szpitalu, że nie powinno tak być. Ale cóż. Mimo znania konsekwencji bardzo prawdopodobnych, tak się działo jak się działo. Szło to w takim, a nie innym kierunku. Więc teraz już nie ma co szukać winnego, winowajcy. To już jest nieważne. Trzeba po prostu przynajmniej się zemścić. Że zemsta, wiadomo, nie jest najlepsza na świecie. Ale cóż, przynajmniej pozwala choć trochę zapomnieć. Niby czasem lepiej się nie mścić. Ale są różne podejścia. To już jest, ludziska, jedna wielka psychologiczna sprawa, czy zemsta powinna być, czy nie powinno być. Niektórzy powiedzą, że tak, inni, że nie. Koniec końców agresja powoduje agresję, a kolejna agresja powoduje kolejną agresję, prawda? I to jest nieskończony ciąg. Jednakowoż też czasem ten ciąg można zamknąć. A niektórzy się po prostu mają to tak w genach, że muszą coś zakończyć, bo inaczej nie będą w stanie zrobić ani jednego kroka już naprzód. Nigdy w życiu. Naprawdę, kurczę, to nie, niezła scena, powiem wam. Niezła misja, naprawdę. Jakkolwiek zakończyła się bardzo negatywnie, no to jednak mimo wszystko Klimat swoisty był. Naprawdę. Coś jeszcze miałem w ogóle powiedzieć, ale zupełnie wyleciało mi z mojej makóweczki przez tą scenę. Była no, na tyle dobra. Mniejsza o to. Gdzie w ogóle jesteśmy aktualnie, bo będę się najpewniej cięcie zrobić, gdyż no właśnie, mamy spory kawał do przejechania. Dobra, ludziska, w tej misji jeszcze, znaczy w tej misji, w tym odcinku wykonamy jeszcze jakieś zlecenie zabójstwa. No i dopiero spotkamy się ponownie. Czyli po cięciu, jak tam dojadę, gdyż kawałek tam jeszcze został nam do przejechania. A póki co, cięcie. No i dobra, ludziska, jesteśmy na miejscu zlecenia. No i kurczaki pieczone. Jestem ciekaw, czy jakaś misja jeszcze przebije tą, jeżeli chodzi przynajmniej o wartość fabularną. Zobaczymy, może ostatnia jakaś będzie super. Ale póki co jednak ta misja chyba była najlepszą, jeżeli chodzi o właśnie wzniosłość fabuły. Może jakaś mechanika nie była super, ale fabularnie ta misja była świetna. Żal mi troszeczkę Monka, bo on w sumie ścierwo zyskał, a tyle stracił. Jest to porządny kołek w serce za nic. Jednakowoż nieważne w tym momencie. Właśnie, że takie kółeczko zrobiłem w ogóle, myślałem, że może gdzieś tam na dole jest tutaj.
You're looking well, my friend. Are you interested in another job?
Koleżka na górze siedzi.
I'm loyal to the family. What do they need?
I want Oscar Zafarelli to suffer, for personal reasons. Don't kill him straight away, but bleed him out like a pig. He tried to prove he could get to me by beating my sister.
Uuu. Strzel Oskarowi kolejno w kolano, ramię i policzek. Oskar Zavalera to kapo rodziny Stracci, który dopuścił się okropnych czynów na pewnej osiemnastolatce. Ukrywa się gdzieś w New Jersey, lecz Corleone nie wiedzą gdzie. Być może zaprzyjaźniony kapuś zdoła ci wskazać właściwy trop. Zerknij na mapę, gdy, dowie, gdzie do, gdy dowiesz się, gdzie ukrywa się Oskar, ukaż go za zbrodnię, których się dopuścił. Rozumiem. Mamy tutaj do czynienia z kolejnymi panami damskimi bokserami, rozumiemy. A więc się zaraz z nimi zajmiemy. W przypadku tym, że nie są panowie, lecz jeden pan, no ale cóż. No i dobra, ludziska, jesteśmy już przy naszym celu zlecenia. Zobaczymy, jak ten drań poradzi sobie z nami, a nie z biedną osiemnastoletnią siostrzyczką członka naszej rodziny. Hmm, paru panów ze Stracci, tak? Jakaś biedna kobieta, to jest ona? Nie jestem przekonany. A co miałem z tym gościem konkretnie zrobić? Jak dobrze pamiętam, miałem strzelić mu w kilka miejsc, prawda? O, w kolano, ramię i policzek. Hmm, nie wiem, czy strzał w policzek go chyba nie zabije, ale no cóż. Papa, papa. No i teraz, panie, no, mam nadzieję, że masz sporo zdrowia. Powinienem brać broń, która zadaje najmniej obrażeń pojedynczym strzałem. Czyli najpewniej będzie to właśnie Timoteusz. Timoteuszu, gdzie jesteś? No dobra. Chodź tu, przyjacielu.
Kolano, tak? Proszę bardzo. Policzek? Jak ja mam mu strzelić w policzek? Okej. I gdzie jeszcze miało być? Chyba w rąsie, tak? Dobrze pamiętam? Miało być jeszcze w rąsie, nie? Ach, te, aż te partie ciała, cóż za konkretne wybory, nie? No jeszcze w ramię. No stary, daj ramciucho. To się nazywa z kimś droczyć, nie? Zamiast go wziąć i zabić normalnie, to mu dałem pocierpieć trochę. Chyba teraz został w ramię. Upewnijmy się. Jeszcze raz może w kolanko dla pewności. No i jak ostatni raz dla ostatecznej pewności. Przyjacielu, wstaj na sekundę. Nadstaw policzek.
I don't want any trouble.
Dokładnie. Warunek dodatkowy spełniony. Jakże milutko.
Remember, you didn't see any of this.
I didn't see! I didn't see!
Dobra.
Please, leave me alone.
No to rozumiemy, że to nie było o nas. Może staramy się w dwa od początku. Ale cóż. Nigdy nie można być pewnym. Zresztą chyba tamten Gosek raczej nie dopuściłby już do ponownego spotkania jej z panami z, z rodziny Strazzi. Nieważne. Grunt, że kolejny śmieć został zabity. No, ze swoją bandą w sumie. To niekoniecznie, może wszyscy byli śmieciami, ale któż ich tam wie. Jak na to patrzyli, na pewno aniołkami nie byli. I chyba już zniknęły nam, jak tak widzę, zlecenia zabójstwa. Zauważcie, że już chyba niczego nie ma. Chyba że ja coś przyślepłem. Ale nie widzę już żadnej pomarańczowej kropki. A więc w kolejnym odcinku w takim razie znowu misje główne, ponieważ wszystkie misje już, wszystkie misje poboczne aktualnie, na aktualny moment przynajmniej mamy wykonane. Nie jestem pewien, czy jeszcze powrócą zlecenia zabójcy, ale aktualnie ich nie ma. A interesów jeszcze na razie nie mam zamiaru przejmować, najpierw chcę troszeczkę awansować. A więc ludziska, następnego razu, jak się podobało, pamiętajcie o łapeczce w górę, jak się nie podobało, pamiętajcie o łapeczce w dół. Pa, pa!